Kinga, ok?
Okej.
I robimy 20-sekundowe przyspieszenie. Nogi jadą szybciej, oddech powinien trochę przyspieszyć. Jedziemy w tempie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Przyspieszamy, przyspieszamy. W czasie tych przyspieszeń powinien oddech przyspieszyć też, tak?
Przyspieszamy.
Tętno powinno podskoczyć. Szybciej, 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 szybciej.
Go, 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 go.
No ale jeżeli będziesz czuła, że znowu tracisz panowanie, to znaczy, że jeszcze masz za mało obciążenia, że musisz go dodać więcej. Wychodzimy w górę. Pozycja stojąca. I tutaj robimy taki podbieg. Kinga, spróbuj to zrobić, ale jeżeli będzie za ciężko, wróć na siodło.
Dam radę, że wystrzelę jak torpeda.
Tak jest. Szybciej, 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 szybciej. To już jest pozycja, która troszeczkę bardziej obciąża nasze stawy. Ty, Kinga, przychodząc na takie zajęcia, mogłabyś tak naprawdę całe 50 minut przyjechać w tej pozycji i też byś się zmęczyła.
O tak?
Tak. I to jest pozycja, w której jesteś bezpieczna, twoje kolana są bezpieczne, twoje stopy, łokcie są bezpieczne.